Ej, ty! Nareszcie, dość już tego spania. Nie udało ci się przekroczyć granicy, prawda? Pojmali cię cesarscy, tak jak nas i tamtego złodzieja.
Przeklęci gromowładni. Dopóki się nie pojawiliście, w Skyrim panował spokój. Cesarstwo działało potulnie i leniwie. Gdyby cię nie szukali, ukradłbym tego konia i byłbym już w połowie drogi do Hammerfell. Hej ty! Nie powinno nas tu być, ani ciebie, ani mnie. Cesarstwu zależy jedynie na dorwaniu gromowładnych.
Wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w kajdanach, złodzieju.
Zamknąć mordy!
A jemu co się stało, a?
To Ulfric Gromowładny, prawdziwy najwyższy król Skyrim.
Ulfric? Jarl Wichrowego Tronu. Jesteś przywódcą buntu. Ale skoro cię złapali... O bogowie! Dokąd oni nas zabierają?
Nie wiem, dokąd zmierzamy, ale Sovngarde czeka.
Nie, to niemożliwe! To jest niemożliwe!
Ej, z której wiochy cię przywiało, koniokradzie?
A co cię to obchodzi?
Ostatnią rzeczą, o jakiej pomyśli Nord, powinien być dom.
Rorikstead. Ja pochodzę z Rorikstead.
Panie generale, kat już czeka na skazańców.
Dobrze, miejmy to już za sobą.
Shor, Mara, Dibella, Kinaret, Akatosh. Bóstwa, proszę, pomóżcie mi!
Patrzcie! Generał Tullius, zarządca wojskowy. I zdaje się, że są z nim agenci Talmoru. Przeklęte elfy. Na pewno maczały w tym swoje paluchy. A, Helgen. Kiedyś byłem zakochany w dziewczynie z tego miasta. Nie zaglądałem tu od paru lat, ale wygląda tak, jak je zapamiętałem. Zabawne. Gdy byłem mały, cesarskie mury i wieże dawały mi prawdziwe poczucie bezpieczeństwa.
Wejdź do środka, maluchu.
Dlaczego? Chcę pooglądać żołnierzy.
Do środka. Już.
Tak, tato.
Dlaczego się zatrzymujemy?
Jak myślisz? Koniec trasy. Chodźmy. Nie powinniśmy niebiosom kazać na nas czekać.
Nie, zaczekaj! Nie jesteśmy buntownikami!
Przyjmij śmierć z godnością, złodzieju!
Musisz im powiedzieć! Nie braliśmy w tym udziału! To pomyłka!
Gdy usłyszycie swoje imię. Po kolei.
Cesarstwo kocha swoje przeklęte listy.
Ulfric Gromowładny, Jarl Wichrowego Tronu.
To był dla mnie zaszczyt, Jarlu Ulfriku.
Ralof z Rzecznej Puszczy. Lokir z Rorikstead.
Nie, nie jestem buntownikiem! Nie możesz tego zrobić!
Stój!
Nie zabijesz mnie!
Łucznicy! Jeszcze ktoś myśli o ucieczce?
Zaraz. Ej ty, podejdź tu. Kim jesteś?
Strażnicy gadają o tobie. Mówią, że należysz... No wiesz.
Fus? Roda!